Dzień dobry, cześć kochani, witamy Was o poranku. Cześć Ignaś. Idziemy do przedszkola z pieskiem i z kwiatkami. No i co, zaczynamy dzień. Zapraszamy Was na vloga codziennego, normalnego. Deszcz kropi, niestety mamy kwiaty z bibuły, nie wzięliśmy parasolki, więc nie jest dobrze, więc musimy trochę przyspieszyć. Cześć, powiem Wam, że mamy po prostu taki kocioł, że nie do uwierzenia. Łucja tak strasznie źle spała dzisiaj w nocy. Wstawała, słuchajcie, do dwunastej, trzy razy do dwunastej, potem wstała o trzeciej trzydzieści i o piątej trzydzieści. I słuchajcie, dalej poszła spać. Normalnie wstała o szóstej trzydzieści dzisiaj tak w ogóle, ale noc pięć pobudek, po prostu tragedia. I co chciałam Wam powiedzieć, to jest po prostu od wczoraj, nie wiem, czy to znowu zęby, czy coś się po prostu dzieje, czy to po prostu taki charakterek. Wróciłam z przedszkola, zaprowadziłam Ignasia, ona, słuchajcie, tylko weszłam, buty mi daje i idziemy na spacer. Byłyśmy na spacerze, a że tym rowerkiem, z psem, myślałam, że zwariuję po prostu. Naprawdę myślałam, że oszaleję dzisiaj. Plecy miałam mokre, bo jest tak ciepło, ja się ubrałam w tą moją puchową kurtkę. Frustracja sięgała zenitu, ale mówię, nie wyładowuj się na psie ani na dziecku, więc szybko do domu i co uratowało nas? To jak zwykle, niezastąpiony, najlepszy na świecie dostaniecie przy kasie w Lidlu. Łucja uwielbia i ja również, więc y, raczej muszę je kitrać przed nią, jakbym chciała coś zostawić sobie na słodką przekąskę. Składniki siedemdziesiąt trzy procent daktyli, osiemnaście procent ziaren kakaowca. Czekajcie, odwinę. Czy tam jeszcze się coś nie kryje w tym składzie? Odwinę tą jedną ręką. To wszystko. siedemdziesiąt trzy procent daktyli, osiemnaście procent kakaowca. Dobrze czytam? Jeszcze raz, bo mi procenty się nie zgadzały właśnie. siedemdziesiąt trzy procent daktyli, osiemnaście procent ziaren kakaowca i dziewięć procent kakao. Najlepszy, słodki, na maksa czekoladowy, jak takie brownie czekoladowe. Ja ubóstwiam i właśnie ten smak, no i Łucja również. No i to zjadła pół, to nie tego akurat, ale ten o. I jaki humor się zrobił? Po spacerku, po dawce kakao podniosła się w moim, podniosły się w mojej córce endorfiny, więc y, na mnie działa to samo. Wysiłek fizyczny i czekolada. Tak? Jesteśmy prawdziwe dziewuszki. I siedzimy na podłodze, y, odprawiam modlitwę, żeby ona za chwilę chciała pójść spać, bo inaczej z obiadu wyjdą nici, bo ja nie mam jak po prostu zorganizować czegokolwiek. Widzicie obdrapaną tutaj na biało ścianę? Łucja tak pięknie chodzikiem ją załatwiła, więc tak dodatkowo, żeby... Mhm. No. I sobie siedzimy. A tak w ogóle, bo wiem, że będą pytania, zawsze są. Ta bluza jest z lumpeksu. Kupiłam ją już dawno, dawno temu. Wygląda po prostu jak nówka sztuka. Czasami można dorwać perełki w lumpeksie. Dobra. Kończę.
Powiem Wam, że normalnie naprawdę dzisiaj kulminacyjny dzień. Jestem padnięta przez to, nie, właśnie mówię nie fizycznie, tylko psychicznie. No naprawdę czadu daje tak mało, że to coś niesamowitego. Skończyłam tą wypowiedź, ona była uśmiechnięta i zaraz zaczęło się po prostu taki cyrk. Ona się kładzie na podłogę, ma takie fochy, wiecie, kładzie się na podłogę, tupie nogami, nogę tak do góry zadziera, jest oburzona na wszystko, nic jej się nie podoba, ani u mnie na rękach, ani, da, ani że daję jej jedzenie, ani to, że poszłyśmy się bawić. Włączyłam muzykę, zaczęłam z nią tańczyć, myślałam, że po prostu nogi mi odpadną, ale nic, nic nie działa, jest wściekła, po prostu rozwścieczona i cudem pod-, udało mi się ją położyć. Jak ją położyłam, to w takim pędzie goniłam, żeby wszystko zrobić. Ale słuchajcie, umyłam podłogi, pomyłam kurze, sprzątałam na glanc Ignasia pokój z myślą ym, taką, że jutro będzie u niego spał kuzyn, ale niestety nie będzie, y, cór-, y, siostra moja. Y, no po prostu umówiłyśmy się, że to nie, nie jutro. Y, nie będę tutaj za dużo gadała, będzie chciała, to Wam sama powie we vlogu. I powiem Wam, że goniłam tak z tym po to, żeby usiąść tu i zjeść śniadanie przy telewizorze. Tak, mi się naprawdę to nie zdarza, przeważnie jem śniadanie przy Łucji, po prostu grzebiąc w jakichś klockach albo coś robiąc. A teraz tak ja po prostu chciałam poczuć błogie lenistwo, potrzebuję takiego chociaż dwadzieścia minut, mam nadzieję, że jeszcze pośpi, bo mówię, kupę rzeczy zrobiłam, pranie powiesiłam, pranie nastawiłam, nastawiłam wszystko na obiad. U mnie dzisiaj bardzo prosty obiad, gotuję taką kaszę Melvit, mieszankę z burakami, pokażę Wam później opakowanie. Duszę w kosteczkę cukinii i w kosteczkę pieczarki. Te pieczarki doprawiam czosnkiem, bazylią i solą. Dodatkowo gotuję tą kaszę, łączę to wszystko razem, podsmażam na patelni i to jest jedno główne danie. Ja jem samo, moja córeczka jest jajkiem sadzonym, a mój mąż jest kotletem z indyka, więc taki dzisiaj obiad. Ignasia w to nie wliczam, dlatego że Ignacy chce dzisiaj zostać dłużej w przedszkolu, czyli aż do piętnastej trzydzieści. I więc on będzie i po podwieczorku, więc jedyne co wchodzi w grę to kolacja, śniadanie, obiad i podwieczorek zje w przedszkolu. No i tyle. Ja Wam pokażę moje śniadanie, jedno z moich ulubionych śniadań, dlatego że miałam dojrzałe awokado, to się bardzo cieszę, bo uwielbiam awokado. Awokado już Wam mówię, jak przyrządzam, zawsze tak samo i Łucja uwielbia takie samo, najbardziej na świecie. E, jeszcze lubi opcję taką deserową, czyli pół awokado, pół banana i łyżeczka miodu, to jest na deser, to też takie uwielbia, ale myślałam, że wstała, przepraszam. Ale takie ulubione naszych wszystkich domowników to jest zgniecione awokado, czosnek przeciśnięty przez praskę, w zależności od upodobań. Ja dzisiaj dałam taki jeden ząbek, bo był dużo, duży, troszkę soli i pieprz. No przepyszne, ja uwielbiam po prostu na kanapce, na chlebku żytnim, z kiełkami, ze szczypiorkiem, z różnymi ziarnami. Zobaczcie, jak dzisiaj to podałam. Aż mi ślina cieknie, więc ja jem i oglądam jakieś głupoty w telewizji i się relaksuję, korzystam z tego, że chwilę siedzę na tyłku.
A tu mam resztkę kawy, chlebek żytni właśnie z tym awokado, tak jak wytłumaczyłam Wam, i resztkę kiełków. Do tego zrobiłam sobie rukolę z wędliną i z ogórkiem. Taką sałatkę będę przegryzała razem z tym chlebem. No i zaraz sprawdzimy, co tu jest w telewizji. No tam jeszcze lekarstwa, inhalator, też muszę dzisiaj to w końcu pochować. Ale słuchajcie, wszystkie kurze pomyłam, zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. Perfekcyjna pani domu mnie nie interesuje, wolałabym Kuchenne Rewolucje, ale to już nie dla mnie. Kardashianów kiedyś, powiem Wam, lubiłam, jak byłam młodsza, a teraz już mi też nie, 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 nie kręcą mnie Kardashianowie. No nic, zaraz się coś na pewno znajdzie. No nie, nie, nie. Bajek to ja oglądać na pewno nie będę. Więc może coś na zwykłych kanałach, jakiś T V N, może choćby jakieś wiadomości, tylko nie o koronawirusie, bo już nie mogę o tym słuchać, naprawdę. No dobra, to ja szukam, do zobaczenia. O, piszcze mi piekarnik, więc pójdziemy razem odcedzić kaszę. Tak trochę mało y, YouTube'owo, jeszcze tym bardziej, że światło kiepskie, ale ja odcedzę tą kaszę. Jakoś mi się to uda, jedną ręką uda i wyłączę ten czas. I co chciałam powiedzieć, bo tak powiedziałam, że na temat koronawirusa, bo tyle o tym mówią, to wiecie, to nie o to chodzi, że ho, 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 przesadzają, tylko mi o to chodzi, że ja tego tematu w ogóle nie podejmuję. Bardzo często zostaję proszona na Instagramie, Karola, wypowiedz się. Nie wypowiem się, bo uważam, że są osoby wykwalifikowane, które doskonale wiedzą, co mówić na ten temat i ich powinniśmy słuchać. Ja nie będę wypowiadała swojego zdania, bo pewnie będzie znowu tak samo kontrowersyjne jak każde inne, które wypowiem tutaj. Więc wolę po prostu tego nie robić. Nasze przedszkole też zostaje zamknięte. Ja już Ignasia od jutra nie puszczam do przedszkola. Przedszkole mamy tak naprawdę zamknięte od poniedziałku, czyli jeszcze dwa dni powinny dzieci chodzić, ale ja nie mam tego problemu. Wiecie, to jest po to zrobione, żeby rodzice mogli zorganizować sobie opiekę. Ja nie mam tego problemu, bo jestem matką pracującą w domu, więc jutro już Ignasia po prostu do przedszkola nie puszczam. I tyle. A dzisiaj pomyślałam sobie, bo wiem, że nie ma kuzyna Ignasia, że miałam go odbierać późno, ale jednak muszę porcję podwoić jedzenia, dlatego że Ignasia odbierzemy wcześniej. Niech nie siedzi sam, bo tak w ogóle on w grupie starszaków jest ich sześciu. Wczoraj był tylko jego kuzyn i jedna koleżanka, więc jak dzisiaj nie ma kuzyna, podejrzewam, że jest tylko ta koleżanka. Więc nauki nie będzie, tylko zabawa z maluchami, a ja wiem, że on się nudzi taką zabawą z maluchami. Zabawę z maluchami to on ma w domu. Więc wolę go wziąć i pójść po prostu z dziećmi na spacer, pooddychać świeżym powietrzem, więc taki plan i tyle odnośnie koronawirusa.
Jak widzicie, na patelni została już tylko moja porcja. Tak to wygląda po przygotowaniu. Sama ta kasza już ma przepyszny smak, ta mieszanka, orkisz, buraki, papryka i czosnek niedźwiedzi. Uwielbiam. I tak jak mówiłam, wszystko Wam powiedziałam, czym doprawiam. Cukinia, pieczarki i tylko ta kasza. Macie gotowy posiłek, możecie jajko do tego usmażyć, zrobić rybkę, zrobić kurczaka, pałkę z kurczaka, skrzydełko, fileta z indyka, kotleta mielonego, co tylko chcecie. Zawsze jest pyszne, a można zjeść takie wege, jak ja dzisiaj w moim przypadku, dlatego że mięso będę jeść na kolację. Jestem, usiadłam w malutkim skrócie, co u nas. Dzieci właśnie strzelają, co można słyszeć. Zrobiliśmy zabawę żołnierzami, więc jest cała armia, którą teraz Ignaś bombarduje i tak dalej. Łucja jest razem z nim, więc się tutaj odzywam. Z kawą Inką dopijam, ledwo dzisiaj żyję. E, naprawdę, jestem wykończona, nawet trening nie pomógł, e, żebym się tak podniosła. No Łucka po prostu dopiero odpuściła, jak poszliśmy po brata. Odebraliśmy go wcześniej, Ignasia już nie puszczam do przedszkola, tak jak chyba mówiłam Wam. Zresztą już wiadomo, że od poniedziałku są zamknięte szkoła i przedszkola, ale ja już od jutra nie puszczam, no po prostu i tak jestem w domu. Ale to już chyba mówiłam, nie? Tak mi się zdaje. Dobra, ja biorę łyka kawy Inki mojej ulubionej. Jakoś ostatnio o niej zapomniałam. No i słuchajcie, biorąc prysznic, bo właśnie po treningu wzięłam prysznic, umyłam głowę w końcu. Tak trochę o, chronię swoje włosy, żeby twarz nie dotykały, bo mam te serum olejkowe na twarzy, więc mogę się trochę świecić. Cały czas stosuję ten zestaw z linii, który tak bardzo Wam polecałam. Zresztą tu Wam zrobię kartę do tego filmu. No genialny, genialny i to żadna współpraca. Mówiłam Wam, że ja dostałam go w prezencie od sklepu Ilabio. Przetestowałam, okazał się po prostu hitem cudownym i to nie jest tak, że mi nic nie wyskakuje. Mi wyskakuje, tylko to raz, dwa się goi albo w ogóle próbuję coś wyjść i nawet nie wyjdzie, bo już znika. Więc działają fenomenalnie te kosmetyki złuszczające. Dołączyłam ostatnio inny krem jeszcze na wieczór. Ale dobra, mniejsza z tym. Chciałam Wam powiedzieć, że właśnie biorąc prysznic zrobiłam sobie mój ukochany peeling z Organic Shop. Mam skórę aż tak błyszczącą i nawilżoną. Powiem Wam, że on jest po prostu cudny, kultowy, hitowy i teraz mam zapach chyba mango, pumba co tam. I polecam Wam serdecznie, ale tak w ogóle pomyślałam sobie, cudownym balsamem się później nabalsamowałam, że chyba muszę nagrać dla Was ulubieńców, których nie było tak długo, że ho, ho, ho. Ale słuchajcie, mam do polecenia i tusz, i podkład, i właśnie peeling, i balsam do ciała, i kupa jeszcze innych rzeczy by się zebrało właśnie takich wartych, godnych polecenia. Więc myślę, że to będzie dobry pomysł, żebym nagrała, yy, co? Ulubieńców po prostu. Nie bawiła się w to pić, ale mama pije kawę. Ty masz swoje piciu, to jest cieplutkie. Cieplutkie.
Uuu. Dobra, już nie. To jest dla dużych, większych. To chyba od trzeciego roku życia, nie? Kawa zbożowa jest. No dobra, na pewno to jej nie zaszkodzi. Ale słuchajcie, właśnie i tyle mi się tych kosmetyków zebrało, że chciałam Wam co nieco tutaj pokazać, ale później pomyślałam, proszę. Nie, kawy nie dam. Zrobić ci herbatkę? No to ja lecę zrobić Łucji herbatkę, ona tylko wodę normalnie pije, ale jak ja coś piję, to od razu to chcę. Standard jeść, pić. I powiem Wam, że kończymy dzień. Ja już się tu z tego miejsca będę żegnać. Jeszcze z pieskiem wyjdę dzisiaj na spacer, ale już jesteśmy w domku, nigdzie się nie wybieramy. No papa, właśnie. A przyniesiesz, kochanie, mm, co byś mogła mi tu przynieść? I? A gdzie jest Ignaś? Gdzie jest Ignaś? Oko. O, nos. Usta. Łucja, rączka, mama. A czemu robisz taką minę? Uśmiechnij się ładnie. Pokaż ząbki. Mm, zawsze tak. O Jezus, oko, no mama ma oko, prawie je straciła. No i, no i tyle, dobra, ja przedłużać tutaj nie będę, ale właśnie mówię, tyle produktów i do włosów, szampon, odżywka, właśnie. Ostatnio naprawdę tyle mam fajnych rzeczy i myślę sobie, a pokażę tutaj, ale później pomyślałam, tyle tego jest, że co będę gadać kosmetycznie, nagram osobny film, muszę zasiąść do tych ulubieńców, a z drugiej strony muszę zasiąść do denka, bo powiem Wam, że tyle już mam wykończonych produktów, cała reklamówka wisi. Łucja już trze oczy, jest godzina w pół do szóstej, tak już jest zawsze u nas, o szóstej jedziemy się kąpać. W pół do siódmej do łóżeczka. Pytacie się nieraz, jak ja ją kładę. Ja wieczorem normalnie karmię ją mlekiem, z butelki normalnie dostaję mleczko po kąpieli, zawsze jest kąpiel, zawsze jest mleczko. Potem ja jej śpiewam jeszcze dwie kołysanki, głaskam ją po brzuszku przez szczebelki, słuchajcie, ona już w łóżeczku leży, znaczy przez szczebelki, trzy te jej wyciągam, potem jej montuję i ona mówi do mnie papa, papa, daję jej buzię i tyle. I ona, włączam tutaj nianię na dole, monitorek, widzimy, co ona robi, ona sobie gada tam jeszcze i tak dalej i o siódmej gdzieś idzie spać, ale sama, bez żadnych problemów. A z Ignasiem w sumie było podobnie, tylko Ignasia dłużej bujałam, dłużej go nosiłam na rękach i bujałam zdecydowanie, coś chłopcy są bardziej wymagający. A ją, a ją, ona szybciej po prostu sama zaczęła chodzić, spać, no ale samo to, że ona jeszcze półtora roku nie ma, a sama je, no to też jest, wiecie, Ignaś miał chyba dwa latka. Jak nie później. Niektóre rzeczy nawet dwa latka to go dokarmiałam. Dobra, nie przedłużam. Jak troszkę obeschnie mi twarz, to ułożę sobie tylko grzywkę, a włosy niech same sobie schną. A my, mam nadzieję, że widzimy się jutro. Trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że jutro będzie troszkę lepszy dzień i że Łucja dzisiaj lepiej pośpi ze względu na mnie, bo jestem wykończona i na mojego męża, który też ledwo dzisiaj żyje. I ze względu na nią samą, żeby ona miała po prostu lepszy humor i więcej energii następnego dnia. No są takie dni jak dzisiaj, że po prostu naprawdę narzekam i myślę sobie, matko, podziwiam wszystkie matki, jak one dają radę.
No ale później już wiadomo, przychodzi wieczór, już człowiek może sobie odpocząć. Powiem Wam szczerze, że mam ochotę dzisiaj napić się piwa i już i, idąc po... Mm, czym? Po wiosce, chciałam po mieście powiedzieć. Po wiosce zaszłam do sklepu i kupiłam sobie piwo w puszce. I taki mam plan, zobaczymy, czy mi oczywiście ta ochota nie minie, że jak położę swoje dzieci, usiądę sobie na luzie i wypiję sobie piwo. Tak, piwo to jest w ogóle mój ulubiony alkohol. Ja lubię wino, ale tylko wytrawne albo półwytrawne i, i piwo. Ja jestem typowo taka męska pod tym względem, nie lubię kolorowych drinków, nie lubię tych smakowych, słodziutkich i tak dalej. U mnie piwo i to im bardziej gorzkie, tym lepsze. Absolutnie nie te słodkie, nie te słodzone, nie te jabłkowe i cała reszta, tylko właśnie takie im, im bardziej gorzkie, tym po prostu no, perfekto. A, a z win to teraz, kiedyś lubiłam czerwone wytrawne, a teraz najbardziej lubię białe półwytrawne. Tak, to są takie moje ulubione, ale wiadomo, alkohol piję. Także na palcach jednej ręki można zliczyć, ile go wypiłam niedawno. Dobra, mój tato dzwoni, przepraszam Was. Tak, wiem doskonale, że się pożegnałam i miało mnie tutaj nie być, ale postanowiłam jeszcze przyjść, bo później już będę siedzieć z mężem, nawet w kuchni będziemy sobie rozmawiać, nie będę chciała się odzywać po prostu, więc Wam z muzyczką puszczę. Prosiliście ostatnio, żeby przepisów było jak najwięcej, więc proszę bardzo. Dzisiaj pomyślałam, że robię takiego kurczaka, którego na Instastory pokazałam milion razy, ale wiem, że nie wszyscy mnie tam śledzą, którzy oglądają YouTube'a, więc jest to kurczak a la pizza. Kurczak, może być indyk, może być kurczak, chodzi mi o fileta dokładnie. Pumba przestań, obwąchuje wszystko i warczy, słuchajcie, jakby nie wiem, co się działo. Tak, taką dzisiaj ma fazę mój pies. E, więc macie fileta z kurczaka albo z indyka, po prostu go tłuczecie tłuczkiem e, na taką grubość, jaką chcecie i sypiecie ulubionymi przyprawami. U mnie jest to pikantna przyprawa z Lidla z genialnym składem. I jeszcze dosypuję oregano albo bazylii w zależności od ochoty. I duszę na patelni przy użyciu wody po prostu. Duszę tego kurczaka z jednej i z drugiej strony. Jak on jest gotowy, słuchajcie, to na drugiej patelni podduszam pokrojone w plasterki e, pieczarki i pokrojoną e, paprykę. W sumie możecie dać cebulkę, co tam takiego lubicie, bo mówię, to jest kurczak a la pizza. I na tego podduszonego kurczaka układam go w ogóle w naczyniu żaroodpornym albo w jakiejś blaszce. Układam te pieczarki, nie, leję sos pomidorowy, przeważnie jest to gotowy sos pomidorowy na Neapoli, również z Lidla, też Wam pokażę go na koniec. Czyli smaruję te płaty, na nich układam pieczarki, na nich układam na przykład tą paprykę. Po prostu wcześniej je duszę, żeby trochę zmiękły, bo po prostu lepiej smakują. Na to kładę szynkę jakąś, kukurydzę, oliwki, to na co mam ochotę, brokuła ugotowanego, no naprawdę co, co po prostu lubicie mieć na pizzę. To wszystko układam, na wierzch kładę mozzarellę i zapiekam w piekarniku tylko do momentu, aż ten ser się roztopi albo zrobi się złocisty, tak jak wolicie. Przepyszne, przepyszne i ja to jem, słuchajcie, jogurt naturalny do tego robię z solą i z pieprzem, z czosnkiem, czyli taki sos czosnkowy i dodatkowo sałatkę z pomidorów, znaczy nawet nie sałatkę, tylko kładę z boku pomidory, bo te pomidory z tym sosem czosnkowym razem z tym kurczakiem a la pizza komponują się bosko. I u mnie dzisiaj taka kolacja dla mnie i dla męża.
Bo my zjemy dzisiaj późno kolację. Taki mamy przynajmniej plan na takiego właśnie kurczaka. A Ignaś już je kolację tak naprawdę. Miał już ochotę i dzisiaj miał ochotę na bardzo prosty, na bardzo prostą kolację, dlatego że jest to, Boże, jak on się kręci. Przepraszam Was. Chlebek żytni z dżemem i kakao. Więc taką on ma dzisiaj słodką kolację. I to tyle, więc ja teraz z muzyczką Wam pokażę, jak przygotowuję tego kurczaka i pokażę Wam ten sos, którym smaruję go. No i składniki, które u mnie na nim będą, jak to później będzie wyglądało na talerzu z sałatką. Sos Wam też pokażę, jak wygląda. Tyle, więc taki bardzo, bardzo... A, woreczek trzeba wyciągnąć. Bardzo, bardzo prosty przepis, na maksa prosty przepis, ale smakuje wybornie, naprawdę. I co macie, to możecie na tego kurczaka położyć, a na wierzch mozzarella. Ja mam taką light z Lidla, jest przepyszna, polecam serdecznie. My sprzątamy, widzimy się jutro. Pa!